Witajcie na moim kanale. Dzisiaj ciąg dalszy walki z kamieniem. No, to pracuję sobie pocznę. Ale o, nie ma to jak na worku za prawo coś. No właśnie dlatego mówię, teraz nie ma co iść do góry, bo narobi się później takich, wiesz, i będzie trzeba kombinować, nie?
Poczekaj, no to może polecimy tutaj.
No to ja mam przerwę.
Widzisz?
Ja mam przerwę, ja tu pracuję od rana.
To teraz ty, to teraz ty mi kawę zrób.
No właśnie zrobiłaś mi kawę, którą mi wypiłaś. Ty to jesteś kawosz, wiesz?
Tam. Lubię.
Jak wam się podoba praca z moją żoną? Tym razem układamy we dwoje, żeby nie było powiedziane, że tylko moja żona układa, albo odwrotnie, więc robimy dzisiaj we dwoje. Możecie porównać, komu lepiej idzie. Wiadomo, wiadomo komu, komu lepiej idzie.
Eee, może szybciej, ale czy le? Ja nie, nie wysunęłam tu?
Napiszcie w komentarzach hashtag Paweł albo hashtag żona i wtedy się okaże, komu lepiej idzie, ale nie piszcie hashtag żona, bo ja wiem, że mi lepiej idzie.
Co byś zrobić? No i co?
Co?
No i co to? To czy nie?
Dobrze jest. Dobra, biorę się z tą, za tą stronę. Spodenki pasowałoby mi wyprać, dziewczyna.
A tam. Chyba zużyją może jakoś tej.
Bo święta jutro. Jak ja mam z jedne, jedne buty od początku budowy.
To trzeba oszczędnie, a nie.
A. Bo każdy myśli, że tu się pieniądze przelewają, a tu jedne buty mam. I szpachelkę mam jakoś. To mi się źle, źle robi, ale
No to jest dużo.
damy radę.
Czekaj, mi właśnie pasuje. Ać.
Mm, co?
A wiesz, żeby tu mi poszło.
Ty masz fory, bo masz lepszą szpachelkę.
Ale grzeje.
A jakby była woda w basenie, to byś się wykąpał.
Tak. Idealnie.
A wiesz, że mamy do szesnastej czas dzisiaj? No, szesnasta, max siedemnasta, już jest piętnasta chyba. No, w każdym razie no późno już jest. A pasuje dzisiaj tą ścianę skończyć. Ale z naszymi zdolnościami we dwoje, no to...
Tak.
To jest chwila, moment.
Ja tu przyszłam na chwilę tylko.
Dobra, dobra.
No oczywiście, że tak.
O. No jak ci się to podoba?
A to jest tak, że możesz na to założyć.
Tak, ale musisz dopasować takie mniej więcej, żeby było równe, nie? I tu damy w środku yy, wełnę, bo jest niepalna. I będzie bajka.
Mhm. Zobacz to.
To no wystaje za dużo.
Ale wystaje tu, czy...
A gdzie to jest?
Tu.
A, nie no to wciągnij, żeby tak do ściany dolegało.
No ale tu znowu będzie.
No to nic nie szkodzi. Bo to jest jedno większe, drugie mniejsze. Chodzi o to, żeby pończochy sobie, żebyś sobie pończochy nie zaciągała.
Co?
Kiedyś jak uszkodziłem sobie rękę i wylądowałem w szpitalu, to mi doktor powiedział, że dobrze, że sobie palca nie urwałem, bo nie chce mu się szyć. By mi tak zrobił, że dziewczyna bym pończochy zaciągał.
Mhm.
No, dlatego ci mówię. Trzeba ułożyć tak, że jak ktoś tu przyjdzie, to żeby pończochy sobie nie zaciągał.
Co ty mi dałeś?
Niewygodnie tym się robi.
A, dlatego mi dałeś?
Nie no, leżało, to sobie wziąłeś.
Mhm.
Dobra, to jest tak, to jest tak. Ja może wytnę... Wytnę sobie w tym tutaj, tak. Wytnę sobie w tym tutaj. Wysuńmy to troszkę. Teraz taki. Yy, połówka czy cały, jaki będzie dobry? No połówka byłaby lepsza.
No jak tam, kochanie? Twoje święto.
A no tak, Piotr.
Podobno dzisiaj twoje.
A no tak, Piotra i Pawła. Zapomniałem, że ja to świętuję dzisiaj.
No dzisiaj, no to twój prezent jest, nie?
Aha. Dziękuję za pamięć. Yy, pozdrawiam wszystkich, wszystkich, co pamiętali, tak. Yy, I co jeszcze? I jak wychodzi?
Weź drabinę, żeby był efekt.
Efekt jojo?
Drabinę zabierz. No wydaje mi się, że okej.
No najgorzej teraz, bo trzeba na drabinę wchodzić, to ty mi uciekłaś.
No.
Co, Juleczko? Co, słoneczko?
Jest okej.
Bum.
Skończyłem. Tak jak widzieliście, tym razem z pomocą żony zrobiliśmy to we dwoje, ponieważ moja żona lubi takie prace, ja też takie prace lubię, dlatego musieliśmy się jakoś podzielić i jedna strona robiła to, druga robiła tamto. Jeszcze zastanawiamy się, co tutaj zrobić u góry, więc możecie napisać w komentarzach, co wy byście tu zrobili, czy zagipsować na ładnie i pomalować, czy po prostu ciągnąć do góry ten kamień. Więc możecie napisać w komentarzach, co wy byście zrobili. Kolejna sprawa, pamiętajcie o tym, że na Facebooku założyłem dla Was forum, czyli wystarczy, że wpiszecie dom dwadzieścia pięć tysięcy forum i tam możecie zadawać różne pytania. Tam jest już masa ludzi, dlatego każdy Wam coś odpowie. Nie musicie czekać na moją odpowiedź w komentarzu, ponieważ od czterech miesięcy już non stop, non stop, non stop to piszę. Dlatego stwierdziłem, że założę Wam forum i będziecie mogli sobie wyszukać w wyszukiwarce na przykład zapytanie, czy w takim domu można się zameldować i Wam wyskoczy odpowiedź, którą ktoś już kiedyś zadał, typu możesz się zameldować nawet na pustej działce. Więc po to jest założone forum. Bardzo Was proszę, żebyście z tego korzystali. Jeżeli chcecie szybką odpowiedź, no to forum. Jeżeli chcecie taką odpowiedź, kiedy będę czytał komentarze, no to Wam oczywiście odpiszę, ale mówię, że czasami mija kilka dni, zanim tam po prostu to wszystko obejrzę. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.